O, to to jeszcze śpi. Jaki piękny dzień. O, która to już? Szósta, zaraz będzie yy, siódma. Dobrze, pójdę sobie od razu na dwór. <clears throat> Pójdę sobie do mojego domku. Już mnie noga nie boli, już wózka nie potrzebuję. W ogóle patrzcie, jak ja chodzę. Wytyfy! Dobra. Idziemy. Kto tu jest? Ej, widzieliście, to to spał w łóżku. Kim jesteś? Co kim ja jestem? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Kimś. Dobra, ale co ty tu robisz? Zaadoptuj mnie. A co to twój dom? Tak czy nie? To jest twój dom? Mordo, kim ty w ogóle jesteś? Tak, to jest twój dom. No jak to jest twój dom, no to spoko, no. No to sobie tu mieszkaj, pa. Nie no, żartuję. Ja idę po tatę. Zobaczę, co tata będzie o tym sądził. I zaraz do ciebie przyjdę. Albo zakrzyczymy. Dobra, zostawcie lajka i krzyczcie: tato, chodź tu. A tata wtedy przyjdzie. Tato, chodź tu! Tato, chodź tu, widzowie, krzyczcie. Tato, chodź tu! Idzie, idzie tata. Uhu, udało się nam. Udało się nam, widzowie. I dobrze, że nam się udało, dobrze. Skoro tata już tutaj z nami jest, hej, tato, chodź. O, sam idzie na górę. Tato, co ty robisz w ogóle? Szybko chodź, tato, tato. O. No, ja też nie wiem, kto to. No. Co tam tata napisał? Hej. No jak hej? Tato, ty go znasz? Tato? Ty go znasz? Chyba go nie zna. Dobra, ale kim on jest? Jakiś bejkonek. <laughs> Ale fajną fryzurę ma. Yy, dobra, ja go zaadoptuję, widzowie. Ale dziwna akcja, jakiś typ tutaj się znalazł. Dobra, yy, tato, yy, za, zaadoptujmy go. Dobra, yy, chodź, chodź nowy, chodź nowy. O, nowy idzie, nowy idzie, nowy idzie. Też muszę pójść.
Dobra, yy, idziemy, chodź. Tutaj. O, tutaj będę musiał dzisiaj coś posadzić. Idziemy do domu. Trzeba zapalić światło w domu. Łóżko? Hej, to może mój tato coś planował. Yy, widzowie, krzyczcie znowu. Tato, chodź tu! I ty nowy, chodź tu! No, krzyczcie wszyscy, krzyczcie. Zobaczmy, czy idą. Yy. Chyba taty. O, słyszę tatę. A ten nowy to gdzie jest? Patrzcie, widzowie, <laughs> ten nowy tu jest. Dobra. Z tym nowym yy, pójdziemy do fryzjera. Tak. Yy, tato, weź nas podwieź do fryzjera. O, tata. Dobra, widzowie, zanim tata weźmie nasze autko, te, ten nowy w ogóle... A, patrzcie, co on robi. Patrzcie, co on robi. Położył się. Ej, nowy! Ja nie wiem, jak ty masz na imię. Weź mi powiesz, jak masz na imię. Jak masz na imię? Ej, nowy, nowy, halo, śpisz już? Jak, co on powiedział? Sebastian, dobra. To jak Sebastian, to będzie Sebastian. Dobra. Widzę, że tam tata stoi. E, dobra. To ja sobie też się położę jeszcze do łóżka, bo dzisiaj szybko wstałem. I tata... Y, tato, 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 weź nas zawołaj, jak ty auto weźmiesz. No, tata nas zawoła, jak auto weźmie. Dobra, ja się prześpię, bo dzisiaj mało spałem. A dopiero jest godzina... Ło, dopiero jest zaraz dziewiąta. Widzowie, ja się trochę przespałem. I słyszę, jak tata mi trąbi. Ej, Sebastian, chodź, Sebek, chodź, Sebek. Zamknij drzwi, pewnie tata już ci dał klucz. Tata tutaj widzę, że wsiadał. Idzie Sebek. Czekajcie, spojrzę się. I widzę, tam Sebka idzie. Chodź, Sebek, chodź, Sebek, szybko, chodź, Sebek! Bo czasu nie ma. No, chodź, Sebek, bo zaraz jedziemy. No, dobrze, drzwi zamknąłeś. Tato, bo Sebek nie ma miejsca. Chodź, czekaj, Sebek, ja cię wezmę na rączki.
Dobra, ja mam go na barana. Nie wiem, co jest, on przez dach jest. Dobra. Yy, Sebek pewnie fajnie widzi wszystko, dobra. Yy, widzowie, my jedziemy. To ta chyba supa przywalił w ogóle. Czekajcie, muszę tam coś spojrzeć, ale ja nic nie widzę przez Sebka. Tata, w coś walnąłeś. Dobra, do fryzjera, tatusiu. Dobra, widzowie, widzimy się, jak już tam będziemy. Dobra, widzowie, podjeżdżamy już pod fryzjera, z tego co mi tata mówił. O, nie ma już silnika. Aha. Dobra, Sebka może jednak wezmę. Chodź, Sebek. Ja cię wezmę i idziemy najpierw tutaj na strzyżenie. Nie, ja nie chcę, ja nie chcę. No dawaj, Sebek, usiądź. O, Sebek usiadł. I ja mu zrobię jakieś lepsze włoski. A to tata tam na nas pewnie czeka, tak? No czeka, czeka. Dobrze, Sebek, nie ruszaj się. I widzowie, ja mu zrobię jakieś ładne włoski i się za chwilkę widzimy. Okej, i takie zrobiłem. O, tatę widzę. Sebek, podoba ci się? Tak, piękne. Ojej, jak fajnie. Nie, coś tam tata mówi, synu, masz talent. No ja wiem, że ja mam talent. Dziękuję, dziękuję, tatusiu, dziękuję, Sebek. Dobra, chodź, Sebek. E, już. O, widzę, że Sebek idzie. Dobra. Sebek, idź do auta. Ale nie, ty jednak nie idź do auta. Tam uważaj na ulicy, bo ja nie wiem, ile ty masz lat. Potem się ciebie spytam. O, ja sobie tutaj usiądę. A tatuś pewnie już idzie. I tatuś też siada, ale ja muszę Sebka wziąć, widzowie. Tak. Sebka, tak. I bierzemy. Tyk. I jak już mamy Sebka, to widzimy się, jak dojdziemy do domu. Dobra, widzowie, my już dojeżdżamy pod domek. Tata, nie wiem nawet, gdzie on parkuje. Jakiś dziwny mi się tata zrobił. Ciekawe, czy tata będzie lubił mnie bardziej, czy Sebka. Kurde, tato, nie wal w to! Dobra, może tato się zestresował, że myślę, że będzie kogoś bardziej lubiał. Sorry, tato, sorry, sorry. Dobra. O, tata już wyszedł. Dobra. Tato, y, już idę. Sebek. Tutaj też widzę, że tato też idzie. Ta.
Dobra, idziemy. No, zejdź drzwi, drzwi. I tutaj cyk. Trzeba zamknąć. No i Sebek jest już piękny, widzowie. Sebek przepiękny jest. Ja się z Sebkiem, widzowie, pobawię. Pójdę jeszcze do domku na drzewie. A my widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. I Sebek jest najlepszy. <laughs> Na serio.